To siedzi w rogu. Siedzi w rogu.
Gdzie?
Ja wychylam na niego.
<laughs> Tak.
No ty pedale!
Dobrze, krótko
Nie po co fejkujesz, żebyś mnie zabił!
Fejkujesz z bombą?
No właśnie, ty. Paka mi.
O nie, no nie!
Au, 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 jest na zakręcie, jest na zakręcie, jest na zakręcie, Adi, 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 Adi. Under! Lenek, miałem 17 kurwa HP, biegłem do ciebie bokiem. Ja tylko zrobiłem.
Kurwa, się spociłem.
Tymczasem paka.
A no tak.
Weź to nagraj, Adi.
Ale ja też się kręcę.
No to przestań się kręcić.
Szwab na najniższym DPI się kręci.
What the shit?
Co? Jak to?
What the shit? Wszyscy się kręcą. Ci tu babka kurwa mać.
Zabawa, kurwa.
Jest las.
Dobra, już na spokojnie macie bombę.
Nam jeden obity mocno.
Na spokojnie już.
Leży?
Kurwa, ammo nie mam już.
Jest las.
Macie bombę, na spokojnie, panowie.
Rampa.
Dobra. Powrotę.
Dalej biega rampa. Ała.
Czas. Grajcie.
Dostał trochę. Nice.
Czas, grajcie na czas. Adi. Pup.
Nara.
A te barety nie mają defaultowo Infinity Ammo?
Short. No kurwa, dostałem na łeb.
Short.
Ja pierdolę.
Za site'em.
Dwóch short, dwóch short.
Dwóch short idzie.
Short, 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 short. Plantuj ktoś.
O, przepraszam, kuchnia, kuchnia.
Plantuj.
Nade'em z shorta.
Kurwa.
To jeden.
50 ma jeden. Po prawej był.
I do zobu. I chyba aparty. Nie,
Nie, short.
No nie, widziałeś już został.
To jest las.
A, Infinity Ammo?
Uuu!
Jebany, kurwa.
Pięknie, kurwa, ugrane.
Rambo jebany.
Eskalera!
Eskalera!
W następnej rundzie wezmę sobie piwko na szybko z lodówki.
Aż się zapowietrzyłem, o Jezu.
Albo jak zginę, albo...
Nie idź.
Eskalera!
No to
<laughs> Nie idź! Eskalera! What the fuck? Coś ty odjebał! Coś ty
A.
Weź zobaczył, co to było, ty!
odjebał! Kurwa!
No dobrze.
Gówno.
Nieprawda.
U!
O!
Kasacja.
I teraz dostałeś achievementa, jak chuj.
O, świetnie! Cool.
Kobe.
Kobe.
<laughs>
Nice. Nice stairs. Nice.
Keota!
No, қуа ма? Авик.
Pierdolę.
Uuu.
Myszka mi zjeżdża, kurwa.
A!
Kurwa, celuję z sekund.
To się kameruje!
No ale chłop zaczął się ruszać, jakby się nie ruszał, to może by zajebał.
Another clip.
Kurwa, ile można celować?
Tak, another clip.
Chłopie!
Cofnij, nie wychylaj, awka.
Co miałeś, Lenek?
Czemu nie otworzyłeś? Skałka.
Pałac, pałac, pałac.
Krzesełko?
Ja pierdolę, to idzie do klipa.
No.
Coś tu odjebał.
No skopa.
Wychodzi po pałac.
To też idzie.
Tak, krzesełko jest.
Pałac, nice.
XD.
Kurwa, już mnie widział.
Mid last.
Na zrzutę pistolecików.
Tak się trzymało kontrol.
Robert, Awę?
Jak znam życie, to... A nie, jest Robert.
Smacznego.
Co ja zrobiłem?
Kurwa. Tylko nie to.
Akurat miałem hajsu na to.
To najda w to rzuci. Rzucam w to najda.
Daj się nie odbiło od mordy.